Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Bartosz Urbański, M M A bądź na bieżąco, a ze mną jest Damian Biłbak. Siemanko.
Siemanko, cześć.
Słuchaj Damian, jesteś bardzo perspektywicznym zawodnikiem, natomiast nie widzimy ciebie już prawie półtorej roku. Ostatnia walka na Browar Północy Fight Night, gdzie miałem okazję być. Dlaczego taka mała częstotliwość?
No w sumie zaplanowałem sobie inaczej, miałem zrobić pięć walk amatorskich i później przechodzić na zawodowstwo, no ale niestety nie wyszło, no. Gdzieś te oferty walk nie spływały, ciężko było znaleźć jakiegokolwiek przeciwnika, z którym mógłby walczyć. Gdzieś tam jeszcze w międzyczasie trafiła się kontuzja, także no po prostu no nie wyszło i, i... Ale to nie oznacza też, że, że nie jestem w treningu, bo cały czas się rozwijam, ja jestem codziennie na sali, także, także cały czas skupiam się na tym i, i myślę, że zrobiłem od tego czasu ogromny progres i, i, i właśnie czekamy teraz, no, po nowym roku e, planuję zrobić debiut zawodowy i w tym kierunku dążę.
No właśnie gdzieś tam na Instagramie, na social mediach widzę, że W C A bardzo mocno ciśniecie. Jak ocenisz właśnie swój trening przygotowawczy, całą swoją drużynę i to, jak to wszystko teraz wygląda?
Myślę, że bardzo dobrze to wygląda. Mam wielu sparring partnerów, z którymi mogę sobie robić rundki i też bardzo doświadczonych, takich jak Sylwester Miller, Szama Terzanukajew, także fa- mamy fajną ekipkę i, i bardzo dobrze tam się czuję i myślę, że, że z każdym, z każdym dniem, z każdym tygodniem rozwijam się coraz bardziej i myślę, że jestem już gotowy na to, żeby zadebiutować. No, w wieku dwudziestu trzech lat myślę, że to jest odpowiedni moment.
Ja prześwietlałem twój rekord przed wywiadem i widziałem, że miałeś walkę właśnie z Bartoszem Rewerą i wygrałeś co więcej. A teraz Bartosz walczy na K S W, więc widać otwarcie tej federacji na młodych zawodników. Walka z Szamadem Erzanukajewem, który też bardzo młody. Widać, że naprawdę federacja już będzie szukała młodych talentów, no ale ty na pewno póki co chcesz się wkręcić i zrobić jakiś debiut. Jakie organizacje, jakie walki, jacy przewi-, przeciwnicy są w twojej głowie teraz?
No dokładnie, na razie jeszcze na spokojnie chcę zawalczyć, zrobić bardzo dobrą walkę, fajny debiut. No i myślę, że odpowiednim miejscem na to by była na pewno Armia lub Babilon. Z takich przeciwników to w sumie z tego co ostatnio patrzyłem, to na przykład Kacper Michałowski z Babilonu. Myślę, że to bardzo fajny przeciwnik i byśmy dali naprawdę świetną walkę. Czy też Kamil Korzeniowski z Armii. Myślę, że naprawdę takie dwie bardzo fajne propozycje, które oczywiście bez żadnego zastanowienia bym przyjął i, i fajnie by było to zrobić.
E, czyli ty cały czas waga Kugucia, tak?
Tak, dokładnie, cały czas waga Kogucia i w sumie nie myślę, nie zastanawiam się, żeby pójść wyżej, niżej nie ma sensu, bo w Polsce w sumie nie ma już tej kategorii pięćdziesiąt siedem, także, także później może gdzieś w przyszłości, jeśli będą jakieś walki za granicą, to oczywiście będę gotowy i wiem, że będę w stanie zrobić tą wagę, także Także robimy, no to sześć jeden aktualnie i działamy.
No a ty nabity jesteś, więc powiedz, jak dzisiaj wygląda waga, jak wygląda waga na roztrenowaniu, ile ewentualnie będziesz docinał?
Mimo wszystko ja nie robię dużo kilogramów, ja ważę teraz sześćdziesiąt siedem kilogramów, to moim zdaniem nie jest to jakoś tam dużo i myślę, że bardzo dobrze, bo też nie chcę się męczyć tym, że będę katorżniczo zbijał tą wagę i później odbije się to na walce. Bardzo dobrze się czuję, tak jak się czuję, schodzę sobie bez, bez tam żadnych problemów na te sześć jeden, także, także robimy to.
Wspomniałeś, że w twoim zespole jest Szamat. On niedługo stanie przed ogromną szansą na debiut zawodowy w Federacji K S W, co bardzo rzadko się zdarza, ale widać, że widzą w nim potencjał włodarze. Jak ty się na jego tle oceniasz, jak ci się z nim sparuje, trenuje? Opowiedz o tej współpracy.
No Szamat to bardzo mocny zawodnik, bardzo dobrze się prezentuje. Robi to w sumie od najmłodszych lat, także tutaj nie ma co mówić, że nie ma jakichś umiejętności czy, czy, czy coś w tym stylu, no bo naprawdę je posiada i jest bardzo perspektywicznym zawodnikiem. Myślę, że w przyszłości może, może zaistnieć w tym sporcie, ale myślę, że, że ja też bardzo dobrze wyglądam i jak posiadam ten background z karate, jedenaście lat trenowałem karate, myślę, że z bardzo dobrymi sukcesami, bo byłem kilkukrotnym mistrzem Polski i kilkukrotnym mistrzem Europy, także myślę, że i on, i ja bardzo dobrze się, się pro-, prognozujemy i możemy bardzo dobrze się zaprezentować i walczyć w naprawdę fajnych organizacjach w przyszłości.
Tak z ciekawości zapytam, na jakim pasie karate skończyłeś, bo ja też ćwiczyłem karate, więc...
Ja skończyłem na brązowym pasie pierwszy kyu, także to jest jakby już o krok od tego czarnego pasa.
No, o krok.
Zobaczymy, może w przyszłości uda się jeszcze to, to takie marzenie w sumie z dzieciństwa, bo zawsze chciałem mieć ten czarny pas w karate i uda się to spełnić.
No chociażby, nie wiem, tak myślę sobie w Polsce Kacper Formela chyba ma czarny pas, więc, a też mu świetnie idzie, dlatego no na pewno na karateków miejsce jest. Dla samej, wiesz, satysfakcji warto zrobić.
Oczywiście, jeśli, jeśli F M by był zainteresowany, no to mogą posiadać w swojej organizacji kolejnego zawodnika karatekę, także czekamy na propozycję.
Dokładnie. Um, Ale to teraz tak, mówisz o debiucie zawodowym. E, jeszcze jakieś start amatorskie gdzieś tam jak się trafią, bierzesz pod uwagę, czy chociażby w M M A Polska, bo widziałem twoją walkę ostatnio, e, bardzo fajnie tam skończyłeś middle kickiem przeciwnika. E, czy jednak już teraz stricte fokusujesz się na e, przygotowaniach, czekasz na ofertę i już tylko walka, walka o tytuł, walka zawodowa?
Znaczy jestem cały czas w treningu, jeśli coś się trafi po prostu tak na szybko, to i będzie to ciekawa propozycja, to oczywiście, żebym jeszcze zawalczył semi-pro, ale nastawiam się właśnie ten, tym głównym celem jest zawodowstwo i ja chcę już bić się w małych rękawicach i jest, myślę, że jestem na to gotowy. Ostatnio rozmawiałem też z moim trenerem Anzorem Ażijewem i on też powiedział, że, że pewnie, że, że, że robimy to. Rozmawiałem z moim menadżerem Bartkiem i on mówił, że jak najbardziej, żeby to robić, także no, jeśli coś się trafi, ktoś się odezwie, nie ma problemu, ja jestem. Cały czas trenuję, przygotowuję się, myślę, że dobrze wyglądam i I, i, i to zrobimy, ale, ale głównym celem oczywiście jest pro. Ja już chcę się bić zawodowo, nie mogę się tego doczekać, także głód walki jest wielki jeszcze właśnie z tego powodu, że nie walczyłem tyle czasu i też chcę zaprezentować kibicom i wszystkim wokół, że zrobiłem naprawdę ogromny progres i rozwinąłem się.
Słuchaj, twój przedmówca Adrian też miał taki etap w karierze, gdzie no nie za bardzo spływały oferty, a potem wystrzelił, więc yy, ważne, żeby znaleźć gdzieś tam po prostu, zaczepić się, a potem to już samo pójdzie, więc na pewno trzymam kciuki za twój rozwój, bo potencjał masz na pewno, teraz tylko trzeba go pokazać yy, w oktagonie. Yy, jeszcze zapytam, bo masz brata bliźniaka i to yy, pamiętam, bo poznaliśmy się na gali w, w Suwałkach yy, i wiem, że on też trenuje. Powiedz, czy obecnie trenuje, czy jak to wygląda?
On aktualnie wyjechał do Wiednia, do Austrii yy, za pieniądzem, także zmusiły go życiowe sytuacje, ale, ale nie, ale nie przestaję, cały czas trenuję. Na razie w sumie tak po cichu trochę może nie pokazuję tego, ale trenuję, jest w tym sporcie. Właśnie aktualnie też szuka klubu tam w Wiedniu i, i też chce się rozwijać i, i walczyć w pro. Także myślę, że w niedalekiej przyszłości też właśnie go zobaczymy i to jest w sumie fajne, że bardzo możliwe, że będzie taka, taka sytuacja, że on będzie gdzieś walczył właśnie tam za granicą w Austrii, a ja w Polsce i to jest fajne, no nie, że, że, że on też się rozwija i, i robi swoje.
Nie no, ważne, żeby się wspierać na pewno i e, iść do przodu. E, no dobra, to co? Życzę tobie na pewno tego, żeby ta częstotliwość była większa, bo wiadomo, no lata uciekają, a to trzeba, trzeba robić rekord przede wszystkim i, i dobre walki efektowne. E, na pewno jak najwięcej zdrowia, żeby te kontuzje się nie przytrafiały. E, wiem, że lecicie zaraz na trening, więc może powiedz w W C A, na czym głównie teraz pracujesz, ile to jest sekcji w, w jednostek treningowych w tygodniu, jak to wygląda?
Aktualnie to jest około siedem osiem, jeszcze zale-, zależnie od tego, jak się czuję, ale robię około siedem osiem jednostek treningowych. Wtorki, czwartki chodzę na M M A do Anzora Ażijewa, mojego głównego trenera. W poniedziałki przychodzę do Roberta Złotkowskiego na, na tarczę. Środy skupiam się na brazylijskim jiu-jitsu. Piątki sobie wrzucam aktualnie siłownię, bardziej taki trening siłowy, ogólnorozwojowy. No i sobota to jest już takie bardziej jakieś sparingi, coś w tym stylu. Także, także cały czas aktywnie i cały czas, cały czas działamy. Ja się skupiam na tym, żeby się rozwijać. W sumie nie było tej, nie było tych żadnych walk, ale mentalnie byłem cały czas nastawiony tylko, na, tylko i, i wyłącznie ro-, na rozwój. To mnie, to mnie kręci. Ja gdzieś tam lubię walczyć, lubię to, ale bardziej Cieszy mnie ten fakt, że z dnia na dzień po prostu się rozwijam i, i też fajne jest to, jak ja to zauważam po prostu, że, że jest lepiej i coraz lepiej i wiem, że na pewno będzie, będzie bardzo dobrze.
No to tak, jeżeli progres się pojawia i ty to widzisz, trenerzy to widzą, to po prostu czekamy na to, aż będziesz mógł oka- miał okazję to pokazać szerszemu gronu. Federacji jest dużo, więc na pewno któraś się zgłosi. Mam nadzieję, że ten wywiad też gdzieś tam echem się odniesie e, i jakieś oferty wskoczą po nowym roku. Także y, dobrych świąt, spokojnych, Sylwestra, yy, alkoholu jak najmniej, żebyś szybko wrócił do walk.
Dokładnie. Będzie, będzie trochę rozluźnienia, trochę czasu z rodziną, ale też oczywiście nie zapominamy o treningach i codziennie jestem na sali treningowej. No i wesołych świąt wszystkim, także spokojnego czasu spędzonego z najbliższymi.
Tak jest. Dzięki wielkie.
Dzięki wielkie.